Magda, taneczna partnerka Bagiego, pojawiła się w podcaście i postanowiła opowiedzieć o strasznej historii dotyczącej napaści. Timothée Chalamet udzielił kontrowersyjnej wypowiedzi, a internauci zarzucają, że nienawidzi kobiet. Luna z Eurowizji postanowiła zakręcić tyłkiem przed ołtarzem i mamy komentarz ze strony parafii, a Agnieszka Kaczorowska ma już na dobre zniknąć z Tańca z Gwiazdami. Jesteśmy już trochę po zakończeniu siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami, ale emocje wciąż nie opadły. Ta edycja była pełna kontrowersji, które długo będą się obijać echem wśród fanów programu. Internauci do tej pory nie mogą przestać dyskutować o wygranej Bagiego, która wywołała sporo zastrzeżeń, a także o nagłym zerwaniu Katarzyny Zillmann z narzeczoną, co jeszcze bardziej wstrząsnęło internetem. A gdyby tego wszystkiego było jeszcze mało, aktualnie dochodzą do nas doniesienia, że Agnieszka Kaczorowska na stałe odchodzi z programu. Podczas tej edycji zachowanie Kaczorowskiej wraz z partnerem budziło spory niesmak i oburzenie widzów, o czym już zresztą wspomniałyśmy w jednym z naszych odcinków. W pewnym momencie pojawiły się spekulacje, że para w ogóle nie wystąpi w finałowym odcinku, ale te informacje okazały się nieprawdziwe i finalnie para pojawiła się na parkiecie. Zamiast spokojnego pożegnania ponownie zrobili show, wychodząc w tak zwanym angielskim stylu, co wielu odebrało jako brak szacunku wobec kolegów z programu i całej produkcji. W mediach pojawiły się teraz doniesienia, że najprawdopodobniej Kaczorowskiej nie zobaczymy w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami, a jej odejście wydaje się być już ostateczne. Potwierdzeniem tych spekulacji ma być fakt, że Agnieszka razem z partnerem wyruszają w trasę ze spektaklem teatralnym siedem. No dobra, ale co ma jedno do drugiego? Otóż terminy występów w teatrze pokrywają się ze startem nowej edycji programu Tańca z Gwiazdami. Niektóre zaplanowano nawet na niedzielę, czyli w dzień emisji show. Na to całe zamieszanie Kaczorowska postanowiła wydać własne oświadczenie. Napisała, że powrót do programu był dla niej bardzo ważny, bo potrzebowała potańczyć i że dała z siebie absolutnego maksa. Podziękowała również za lekcję siły i wytrzymałości, zaznaczając, że w mijającym roku przeczytała rekordową ilość nieprawdziwych informacji na swój temat i że często miała już tego po prostu dosyć. Nie mogła uwierzyć w poziom manipulacji i niesprawiedliwości w świecie show biznesu i telewizji. Ale mimo to podziękowała, bo to ją dalej buduje, dodała: psy szczekają, karawana jedzie dalej. Kaczorowska przypomniała, że ma za sobą osiem edycji programu, trzy finały i jedną kryształową kulę. Zachowała się z dumą, robiła swoje trenerskie zadanie bardzo dobrze. Zapowiedziała też, że nie zobaczymy jej w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami, co ostatecznie potwierdziło wcześniejsze domysły. Choć pod postem możemy przeczytać same pozytywne komentarze, to w sieci ludzie nie pozostawiają na niej suchej nitki. Kiedy zapytano Iwonę Pavlović o odejście Kaczorowskiej, ta odpowiedziała dość wymijająco i tak wiecie, dyplomatycznie, starając się nie wchodzić w spory ani kontrowersje, mówiąc, że nie przywiązuje się do tancerzy i czasem oni wracają, a czasem nie. I jest jej obojętne, czy Kaczorowska pojawi się w kolejnych edycjach Tańca z Gwiazdami, czy nie. Jak widać, przygoda Agnieszki Kaczorowskiej z programem może dobiega właśnie końca, ale mam wrażenie, że jeszcze nie raz o niej usłyszymy. Kto wie, może spektakl, który teraz tak promuje, stanie się kolejnym tematem do rozmów. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i subskrybujcie kanał, żeby być na czasie. Pamiętacie jeszcze, kim jest Luna? Przypomnienie, Aleksandra Luna Wielgomas jest młodą i bardzo wyrazistą polską piosenkarką oraz jest córką Andrzeja Wielgomasa, czyli właściciela firmy Dawtona. Luna w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku reprezentowała Polskę na Eurowizji z utworem The Tower. Jej występ jednak nie zachwycił, a widzowie właśnie wtedy zaczęli nazywać ją królową keczupu. Ostatecznie nie udało jej się awansować do dalszego etapu konkursu, co wywołało rozczarowanie wśród polskich fanów Eurowizji. Po tym wydarzeniu zrobiło się o niej trochę ciszej. Ma na koncie trzy albumy. Teraz jednak wraca z impetem, nie tylko zapowiedziała trasę koncertową, ale i trzy tygodnie temu wypuściła nową piosenkę Hush Hush. To właśnie w kontekście Hush Hush pojawił się spory szum. Luna opublikowała na TikToku filmik, w którym tańczy w kościele przed ołtarzem w świątyni, ubrana w odważną stylizację odsłaniającą jej gołe pośladki. W tle słychać słowa „Powiedz Jezusowi, że s**ka wróciła", co wielu odbiorcom wydało się prowokujące i bardzo obraźliwe. Nagranie szybko zostało usunięte z profilu artystki, ale zdążyło obiec sieć i wzbudzić spore emocje. Jak wiecie, w internecie nic nie ginie. Jak się okazuje, pojawiły się dwie strony. Niektórzy uważają, że reakcja była przesadna i że nie było w tym nic złego. Jednak zdecydowana większość osób uważa, że zachowanie Luny mogło naruszyć uczucia religijne i obrazić naprawdę wiele osób. Trudno się temu dziwić, biorąc pod uwagę wrażliwość kwestii związanych z wiarą. Podobne sytuacje miały miejsce na przykład w teledysku Madonny, na którym pojawiają się płonące krzyże. Oburzenia pojawiły się także na trasie artystki, gdy była przytwierdzona do ogromnego krzyża. Nie można wykluczyć, że Luna nie miała zamiaru nikogo urazić i że jej działania wynikały z artystycznej wizji lub konceptu, który chciała przedstawić, a reakcja części odbiorców była po prostu skutkiem ich wrażliwości religijnej. Natomiast archidiecezja warszawska nie pozostała <laughs> obojętna. Opublikowała oficjalne oświadczenie, w którym stwierdzono, że materiał zawiera treści i symbole w oczywisty sposób sprzeczne z charakterem miejsca świętego i budzi skojarzenia bluźniercze. Administrator parafii, który udostępnił <laughs> Lunie kościół, został wezwany do kurii i otrzymał upomnienie kanoniczne. Archidiecezja przeprosiła wiernych za zgorszenie i podkreśliła, że takie materiały nigdy nie powinny być realizowane w kościele, będącym miejscem modlitwy, sakramentów i czci. W parafii, w której powstały te treści, odprawiono nabożeństwa ekspiacyjne, by przywrócić należny porządek i poszanowanie sakrum. A więc pytanie, czy Luna przesadziła, czy po prostu wykorzystała to wszystko do prowokacji? Jestem bardzo ciekawa, co wy o tym sądzicie, także jak zwykle sekcja komentarzy jest wasza. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka Snox. Znacie to mega irytujące uczucie, kiedy skarpety zjeżdżają wam z pięty, albo kiedy bielizna cały czas się zawija i ciągle trzeba coś poprawiać? Tak się składa, że Snox świetnie rozwiązało ten problem, tworząc ultra wygodne produkty, oczywiście z najwyższej jakości materiałów. W ich ofercie znajdziecie szeroki wybór skarpet i bielizny, zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn, które swoją drogą mogą się świetnie nadać na prezent pod choinkę. Co więcej, na stronie aktualnie rusza Black Friday z promocjami nawet do pięćdziesięciu procent, a z kodem PLOTKARY pięć dostajecie jeszcze dodatkowe minus pięć procent. Kup teraz przez link w opisie. Timothée Chalamet raczej przez większość jest kojarzona jako taki wrażliwy i empatyczny chłopak. Taki obraz jego osoby przede wszystkim zbudowała rola w Little Woman z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie właśnie grał postać o takim uosobieniu. Swoją największą sławę jednak zdaje się, że zawdzięcza Dune, w której odegrał jedną z głównych ról. Od pewnego czasu jego nazwisko coraz częściej pojawia się na tytułach artykułów magazynów plotkarskich, a to za sprawą związku z jedną z Kardashianek. Jednak jego ostatni wywiad zaczął rodzić pytania, czy rzeczywiście jest właśnie tak społecznie świadomą osobą, czy była to jedynie kreacja filmowa. Niedawno aktor pojawił się na okładce amerykańskiego Vogue'a, które wywołało także ogromny szum w sieci z powodu rzekomego nadużycia A I w grafice i przy okazji udzielił kontrowersyjnej wypowiedzi. Podczas rozmowy opowiedział o wywiadzie, który oglądał wraz ze swoim przyjacielem. Owa rozmowa miała go mocno wzburzyć, a jego relacja z kolei wzburzyła internautów. Wszystko dlatego, że jego komentarze dla wielu okazały się być mizoginiczne i bardzo oceniające. W wywiadzie kobieta miała się chwalić, że nie ma dzieci, dzięki czemu ma ona więcej wolnego czasu i może spożytkować go na inne zajęcia. Timothée stwierdził, że wraz ze swoim przyjacielem uznali to za bardzo, Smutne, przykre. Jak to może być tak? Reporter Vogue'a odnotował, że aktor choć rozumie, iż niektórzy nie mogą mieć dzieci, wierzy, że prokreacja jest powodem, dla którego tu jesteśmy. Sam stwierdził, że podczas swojej pracy widział wiele wybitnych jednostek, które mimo kariery są rodzicami. Wymienił na przykład twórcę Duny, który mimo tak olbrzymich projektów ma rodzinę i potrafi łączyć dwie drogi jednocześnie. Dalej Timothée używał jeszcze mocniejszych określeń, sugerujących, że brak chęci posiadania dziecka na rzecz kariery jest samolubne. Tak mocne opinie w kontekście bezdzietnego dwudziestodziewięciolatka wywołały sporą reakcję w sieci. Ludzie wyzywali go od mizoginów, twierdzili, że nie spodziewali się po kimś takim takiego stanowiska i stwierdzenia, że w gruncie rzeczy kobiety są po to, by rodzić dzieci. Powiem wam, że te wszystkie rewelacje są dość dziwne w kontekście ostatnich doniesień o kryzysie w związku amerykańsko-francuskiego aktora oraz celebrytki Kylie Jenner. Para cyklicznie ma się schodzić i rozchodzić, a według informatora Daily Mail to z inicjatywy Kylie mają do siebie wracać, gdyż ta ma obsesję na punkcie Timothy'ego. Jak dodano, powodem rozstania ma być brak czasu aktora, który zbyt dużo pracuje. No kto by pomyślał? Co z tą karierą nie można, to jest samolubne. W tym kontekście ciężko mi uwierzyć, że spełniał należycie swoją rolę ojczyma. Sam pytany na ten temat w rozmowie z Vogiem dosyć mocno go omijał, nie chcąc powiedzieć wprost, co tam się dzieje za zamkniętymi drzwiami. Czy to już tradycja, że najwięcej na takie różne kontrowersyjne tematy wypowiadają się osoby, które najmniej o nich wiedzą? Dajcie znać w komentarzu. Było wam mało tematu tańca z gwiazdami w tym odcinku? Mam nadzieję, że nie, ponieważ wracamy z kolejnym. Przegadaliśmy sobie parę numer siedem, a teraz przechodzimy do pary numer dziewięć, czyli do tej, która wygrała kryształową kulę. Jak już możecie kojarzyć te szoty, Bagi bardzo mile wypowiedział się o Magdzie i nawet podarował jej spersonalizowany naszyjnik. A mimo hejtu zarówno ze strony internautów, jak i części jury, para cieszy się z zasłużonej wygranej, pokazując, że ciężka praca i wzajemne wsparcie zawsze mają sens. Po programie Magda pojawiła się w podcaście U F O M O, gdzie opowiedziała o kulisach pracy z Bagim. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce na próbie do ramówki Polsatu, gdzie nikt jeszcze nie wiedział, z kim tańczy. Pierwsza prawdziwa rozmowa odbyła się podczas kolacji zapoznawczej, kiedy ogłoszono oficjalne pary w programie. Magda podkreśliła, że od początku bardzo spodobała jej się pracowitość i zaangażowanie Mikołaja, choć nie miał profesjonalnych zajęć tanecznych jak inni uczestnicy, wykazywał się niezwykłą determinacją i systematycznością. Dzięki jego determinacji w ciągu trwania całego programu Bagi osiągnął ogromny postęp, co Magda bardzo doceniła, dodając, że często to właśnie konsekwencja i wytrwałość przynoszą sukcesy większe niż sam talent. Piękne słowa. W wywiadzie Magda otwarcie mówiła także o swoim życiu poza parkietem.
Jak ja byłam na terapii, to tak, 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 zdecydowanie.
Nie tylko z, jeśli chodzi o taniec, ale też o gdzieś tam życiowe sprawy. Jak najbardziej.
Jak długo korzystałaś?
Kilka lat. Chyba dwa lata chodziłam.
Po wygranej w programie chce teraz odpocząć, a jej relacja z Bagim pozostaje przyjacielska. Podczas rozmowy w podcaście Magda poruszyła również bolesny wątek z przeszłości. Opowiedziała, że po przeprowadzce do Warszawy miała wrócić na weekend do rodzinnego domu w Lublinie. Miała zabrać ze sobą swojego partnera tanecznego, który podobnie jak ona pochodził z tych samych stron. Mieli wyjechać z Warszawy około dwudziestej trzeciej, a kiedy Magda podjechała pod jego blok, okazało się, że musi jeszcze chwilę poczekać. Bez wahania zdecydowała się wysiąść z auta i udać się do mieszkania kolegi. Gdy stanęła przy bramce, po wpisaniu niewłaściwego kodu, nagle podbiegł do niej wysoki mężczyzna i przewrócił ją na ziemię.
Podszedł i myślałam, że chce wpisać kod, albo nie wiem, kliknąć, żeby, żebyśmy mogli wejść przez bramkę. No on mnie powalił, więc y, gdzieś tam widziałam też drugiego i była sytuacja, że no już wtedy całe życie przed oczami, bo oni jeszcze mówili, że idziesz z nami.
W przerażeniu Magda zaczęła krzyczeć, powtarzając słowa, których nauczyła ją mama. Nie krzycz pomocy, bo ludzie boją się pomagać, krzycz pali się. Ten sposób okazał się ratunkiem. Napastnicy uciekli, zabierając jej samochód wraz ze wszystkimi rzeczami.
Finalnie nikt nie został złapany, moje auto zostało spalone, zostało znalezione, spalone doszczętnie w innym mieście. No i to było, to była sytuacja do tej pory myślę, że nie przepracowana do końca przeze mnie.
To wydarzenie pozostawiło u Magdy prawdziwą traumę. Po dziś boi się chodzić po nocach i zawsze prosi kogoś, by ją odprowadził. Wspomina o tych doświadczeniach, by ostrzec innych i uświadomić, jak ważna jest ostrożność. Komentarze pod wywiadem są pełne wsparcia i ciepłych słów. Internauci zachwycają się jej osobowością, podkreślają inteligencję, empatię i determinację, a także doceniają, jak otwarcie mówi o trudnych doświadczeniach ze swojej przeszłości. Dzięki udziałowi w Tańcu z Gwiazdami i partnerstwu z Bagim, Magda zdobyła nowych obserwatorów, jednak sama przyznaje, że nie robi to na niej wielkiego wrażenia i wciąż dziwi się, że tak wielu ludzi chce śledzić jej życie.
Tam widziałem, że jest chyba sto trzydzieści tysięcy lajków per zdjęcie. Więc, więc naprawdę dużo.
Możliwe, no, że dla mnie to są abstrakcyjne ilości ludzi, którzy chcą widzieć, co, co robię i którzy gdzieś tam polubili to, co robię.
Nawet sam Bagi napisał pod tym podcastem „Czekam”. Historia Magdy pokazuje, że odwaga i wytrwałość prowadzą do sukcesu. Mało kto w tym podcaście spodziewał się tak mocnej historii i widać, że Magda jeszcze bardziej urosła w niektórych oczach. Dajcie, kochani, znać, co wy o tym sądzicie. Zapraszam was na nasze Instagramy. Subskrybujcie kanał Plotkary i bądźcie na czasie.